Siema widzowie, witam wszystkich. W tym odcinku będzie robiony totalny banger. Wpadłem jeszcze przy okazji robienia odcinka na słownik miejski, nie wiem, czy to ma jakiś sens. W każdym razie jak robiłem odcinek ze słownika miejskiego, to narodził mi się pomysł, żeby zrobić odcinek, w którym napiszemy tekst, wkleimy go do aplikacji AI i zrobimy z tego fajnego bangerka. Lecz nie będzie to zwykła piosenka, ponieważ myślę, że będzie ona miała temat. A jaki temat, zapytacie? Będzie ona miała taki temat, że po pierwsze będzie to w stylu lasek, które są emo, w sensie takiej muzyki, jakiej one słuchają, i będzie to ogólnie love song dla emo, bo ja ogólnie mam słabość do emo. Bardzo dużą słabość, to chyba niedobrze. Zapraszam! Dobra, słuchajcie mordki, plan działania jest taki. Najpierw muszę kompa włączyć, ale na poważnie, to najpierw muszę się dokładnie upewnić, jakiej muzyki taka na przykład emo laska słucha. Po drugie, będziemy musieli napisać jakiś tekst, który będzie fajny i będzie ogólnie love songiem dla takiej. A po trzecie, wklejamy go do aplikacji AI, która nam wygeneruje zajebistą piosenkę. Nie użyję Suno, użyję innej aplikacji, ale to zobaczycie na odcinku już. Słuchajcie, musimy zacząć od sprawdzenia, jakie to dokładnie jest muzyka, jakiej słuchają takie ładne emo dziewczyny. Są dwa rodzaje emo. To ciekawie, styl emo czym jest. Dobra, nie odpaliłem OBS-a. Muszę odpalić OBS-a i będę wam pokazywać. Dobra, odpaliłem program do nagrywania, w ogóle nie wiem, czy mnie widać. Dobra, czy on wam się podoba, bo mi chyba nie o takie emo chodziło. No, ta już lepsza. Dobra, bo ja się zaczynam podniecać laskami emo, a nie o to chodziło. Charakterystyczne elementy, dobra. Oczywiście tu jest odpowiedź AI, ona nie jest za mądra. Dziewczyny emo słuchają głównie muzyki rockowej z naciskiem na gatunki takie jak emotional hardcore, pop punk, muzyki rockowej, czyli byśmy tam wpisali w tym generatorze rock, hardcore, pop punk, alternative rock. Ja bym to zrobił w stylu rock alternatywny, myślę. Charakteryzuje się emocjonalnymi tekstami, często o uczuciach miłości i problemach młodzieży z zespołami okej. Nie zliczycie, ile razy powiedziałem okej. Ja se to zostawię w otwartej karcie i zabieramy się teraz za teksta. Tekst będziemy w sensie pisać. Dobra, słuchajcie, mamy odpalony notatnik i teraz będziemy się zabierać za tekst. Ogólnie wyczytałem tam, że emo mają bardziej piosenki o jakieś, w sensie nie one mają piosenki, tylko bardziej słuchają muzyki o jakichś problemach młodzieży, chyba smutności, coś tego typu. Więc my to przełamiemy i zrobimy love song. Zrobimy love song, bo taki był zamysł tego odcinka. Ja będę pisał i będę wam aktualizował progres. Więc B, B, B. Dobra, słuchajcie, posiedziałem chwilę. Nie jest to jakiś tekst, wodotryski, ale nie jest też najgorszy. Myślę, że się dobrze klei. Czekajcie, cringe'owa próba rapowania. Jesteś emo, no i mi to nie przeszkadza. Zawsze chodzisz w czarnych ciuchach, zabrałbym cię gdzie byś chciała, słabość mam do ciebie, ale God. Wiesz, że ciebie kocham, twój ciemny styl uzależniony jak od rak. Dobra, myślę, że się klei. Ja będę pisać dalej i myślę, że dla odmiany, bo będę tu siedział jeszcze z 50 lat, to napiszę jedno zwrotkowca i dwa razy refren i na końcu jakieś outro. Dobra, słuchajcie, trochę idzie, napisałem troszeczkę zwrotki i ogólnie tak jak mówiłem, to będzie taka jedna zwrotka i dwa razy refren, jeszcze mam intro. Wkręciłem się w tą modę, zostanę informatykiem, serio, wyglądasz tak ślicznie, powiedz, masz plany na weekend, że ci leci mi na łeb, na szyję, kocham krótkie chwile, kiedy jesteś tutaj przy mnie, I love moją gotycką księżyczkę. Dobra, to jest zawsze w mocnym makijażu, zawsze słucha, ja się nie umiem wysłowić, Jezus. Zawsze w mocnym makijażu, zawsze słucha tej zespołu Paramore. To się czyta, nie? To jest ogólnie te kochane AI mi napisało, ale tu zauważyłem, że się rymuje follow, follow, follow boy, wiecie, ten takie, tu ten. Więc to by można było jakoś ciekawie zrymować, sprawdzić jakieś ich teksty i nawiązać do tego. Na szczęście mi jakaś wena dzisiaj jest, bo jakby weny nie było, to by było źle. Słuchajcie, kolejna aktualizacja. Mamy zrobione chyba dwie zwrotki, nie? Mamy jedną i tu zaraz napiszę, że druga. No i będzie teraz trzeba dopisać refren. Ogólnie mam taki plan, żeby ta piosenka się po prostu nazywała emo i tyle, nie? Mam pomysł na refren, że coś emo, emo, coś tam, coś tam, nie? Więc zaraz będę dopisywał i widzimy się, jak napiszę refren i wam to wszystko pokażę. Dobra, słuchaj ta ludzie, mamy refren. Refrenu wam już nie będę czytać, bo się trochę nasiedziałem przy tym. Ogólnie refren jest bardzo taki wulgarny. W sumie co Kamil mógłby innego napisać, nie? No, trochę broke jest ten refren, w sensie teksty tu są mocne. Będziemy musieli teraz odpalić tą aplikację, w której będziemy to robić. Aplikacja, której będziemy używać, to jest Stat AI. Ostatnio wygenerowałem w niej dla beki w nocy jedną nutę. Była mega ogólnie fajna, bardziej palionowa ogólnie, bardzo mi się z palionem. To macie fragment tej piosenki.
Na traku daję wam ogień, znów uciekam nową furą, chciała mnie dogonić. Przeszłość.
No i tu w tej samej aplikacji wygenerujemy ten tekst dla tej, w sensie wygenerujemy całą piosenkę. Teraz ogólnie będziemy sobie wklejać tekst i włączyłem tamtą kartę niestety. Tu mi kochane AI odpowiedziało, że pop punk rock alternatywny. To wpiszemy takie coś, pop punk alternative rock. Sobie ogólnie skopiuję ten tekst. Miałem jeszcze outro zrobić. Posiedziałem trochę przy tym. Spróbuję tutaj outro zrobić w tej aplikacji Stat AI. Skopiuję to jeszcze raz w razie czego. To zawsze kopiuję tak, że robi 10 razy Ctrl C i tylko raz V, zostawia lajka. Nie wiem, czy nie mam błędów, coś w stylu na przykład kaputrze, nie? Ja ogólnie w konsekwencjach, które wstawiałem na shorty, miałem błąd, bo zamiast napisać kapturze napisałem kaputrze, nie? No głupi jestem. To róbmy jeszcze to outro. Outro ogólnie zrobimy tak, że tu damy na przykład taki napis jak emo, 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 na przykład, nie? Je, je, ej, nie, w sumie emo, emo. Bez tego je, je, bo to je, je bardziej się z trapem jakimś kojarzy. Se to skopiuję, że zmienia, o Jezu. Kopiujemy to, że zmienia bieg jak w nowej furze, bo to mi pasuje tu. Emo, emo zmienia bieg jak w nowej furze. Zmienia bieg jak w nowej furze i tu zrobimy takie zmienia bieg. Głupi trochę jestem, ale to wiadomo, bo mogłem zrobić, posłuchać jakiejś muzyki przedtem, jakiej te emo słuchają. Dobra, trudno się mówi. Emo, emo zmienia bieg jak w nowej furze. Zmienia, zmienia, zmienia bieg, bieg, bieg. No dobra, i tyle zrobimy. I teraz tu trzeba wpisać ten prompt. W ogóle to mi zostało z poprzedniej piosenki. Emo, MDM, kurde. Pop, punk. Oni tu pisali, że pop, punk, rock alternatywno. To tak napiszmy. Pop, punk, alternative rock. Pop, punk, alternative rock. Nie wiem, czy dobrze wpisałem. I tu w ogóle wokal dajemy chyba male, bo to musi być męski, bo ja jestem facetem, nie? Generujemy to. Jak się wygeneruje, to wam puszczę całość. Przesłałem sobie i wam puszczę. Dobra, słuchajcie, już myślałem, że on tego nie wygeneruje, ale wygenerował ogólnie. I nazwał to Emo w nowej furze, po prostu tytułu nie dodałem, zmienię to potem. Odsłuchałem tą jedną. Takie, kurde, wesołe wyszło, mogło być bardziej smutne, słuchajcie.
Love God Art. Wiesz, kocham twój ciemny styl, uzależniony jak od
Dobra, brzmi to jak po prostu coś, ale nie wiem jak to, jakiś Enej, nie wiem. Coś to brzmi, coś mi się z tym kojarzy. Ogólnie nie brzmi to źle. Na pewno nie jest to na poważnie, powinno to być bardziej smutne i bardziej depresyjne. Jest to kuźwa wesołe, ale bawi mnie. Słuchajmy jeszcze dalej.
Ja wkręciłem się w tą modę, zostanę informatykiem. Serio, wyglądasz tak ślicznie, powiedz, masz plany na weekend, życie leci mi.
Ja se odpalę jeszcze drugą wersję.
Jesteś emo, no i mi to nie przeszkadza.
O, to już trochę lepsze.
Zawsze chodzisz w czarnych ciuchach, zabrałbym cię, gdzie byś chciała. Słabość ma.
Dobra, kurwę bekowe, strasznie bekowe. Myślałem, że wyjdzie bardziej na poważnie. Tu macie całość, będziecie mieli i tyle.
Jesteś emo, no i mi to nie przeszkadza.
Zawsze chodzisz w czarnych ciuchach, zabrałbym cię, gdzie byś chciała. Słabość mam do ciebie. I love Gotthard. Wiesz, kocham twój ciemny styl, uzależniony jak od drugs. Ja wkręciłem się w tą modę, zostanę informatykiem. Serio, wyglądasz tak ślicznie, powiedz, masz plany na weekend? Życie leci mi na łeb, na szyję, kocham krótkie chwile, kiedy jesteś tutaj przy mnie. I love moją gotycką księżniczkę. Zawsze w mocnym makijażu, zawsze słucha Paramore. Żadnym Pokemonem przy tobie szybko nie kończę. Czekam, gdy na mnie usiądzie, spędzam z nią te chwile wolne. Zwykłych sztuk już nie biorę, będziemy to robić na balkonie. Na balkonie, yeah. Emo, emo, nie chcę innej, bo ja z ciebie wszystko zdejmę. Emo, emo, tylko ona moim szczęściem. Znowu w łóżku, znowu w niebie, makijaż poprawia wiecznie. Emo, emo, zmienia bieg jak w nowej furze. Emo, emo, zmienia bieg jak w nowej furze. Emo, emo, nie chcę innej, bo ja z ciebie wszystko zdejmę. Emo, emo,
Tylko ona moim szczęściem.
Emo, emo,
Zmienia bieg jak w nowej furze.
Emo, emo, nie chcę innej, bo ja z ciebie wszystko zdejmę. Emo, emo, tylko ona moim szczęściem. Znowu w łóżku, znowu w niebie, makijaż poprawia wiecznie. Emo, emo, zmienia bieg jak w nowej furze. Emo, emo, zmienia bieg jak w nowej furze. Emo, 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 zmienia bieg jak w nowej furze.
Kurde, fuck. Tak jak widzieliście, udało nam się. Wyszło strasznie śmiesznie. Ten tat AI zrobił to bardziej bekowo niż, wiecie, niż poważniej, depresyjnie i smutnie. Jak wam się podobał ten odcinek, to lajkujcie, subskrybujcie. Nawet mi się przyjemnie to robiło. Do następnego!